Nie no. Czemu?
F7, F7.
Dobra. Czy ile mamy kombinezonów? Ty masz Kula i ty masz Rafał. Ja z Kamilem na razie nie mamy.
A ogólnie czekaj, bo ja tu mam...
Jakie, bo klikam F7 i się nie dzieje.
O.
Kliknijcie F7 wszyscy.
Pierdalaj.
Bo mi to nie chce zniknąć, kurwa.
No, żeś zaklikał to teraz, to zrób, żeby znikło.
Dobra, to zacznijmy od tego, że dzisiaj musimy tych ziomków z Monolitu zwerbować.
Zrobić repair.
Gramy, Kamil? Ten?
Czekaj, ja muszę to sobie... Aha, bo mi to cofnęło.
Jak ty możesz mieć nóż wyciągnięty?
Nie wiem.
Dobra.
A co napierdalać do wszystkich?
Chcecie zobaczyć czary?
Skacz, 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 skacz.
Kurwa.
A, zrobię jakieś questanie.
No to idziemy, nie? Idziemy zabić Chimerę. To będzie trudne zadanie.
To ja biorę... O kurwa, idę po bazukę. <laughs>
Ja mam wrażenie, że to my polecimy w powietrze, a nie Chimera. Dobra. O kurwa!
Nie się pizgacie.
Chimera!
A, już się pizgacie.
Tylko... Oj, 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 oj.
A cuńcie się.
A jak to skacze? Dobra.
Kurwa, nie strzeliłem nawet.
Dobra, idziemy zdać questa, ja kupię pancerz i trzeba myśleć coś o Kamilu dalej. Chyba że...
To mnie zaś wyjeb...
Ja
Kurwa, a nie krwawiłeś?
Wbiej.
No i teraz nie zdążymy do ciebie.
Tak, walka z Chimerą będzie, tak.
Pierdolę.
A, już jest po zabiciu Chimery, więc nie poszczelasz se z rakietnicy.
No i zostaliście jeszcze wy.
Lecz się.
Czy on do was strzelił?
Cześć.
Lepiej.
Do siebie.
Przepraszam.
Mhm.
Ten.
Pierdolę.
Następna misja będzie polegała na tym, że musimy się iść zachlać. Chcemy? Dobra, to chodźcie, idziemy się zachlać. Jeszcze zobaczę, może mi się...
Świetnie.
Coś ty odjebał, kiedy wbiegnął w niego?
Co się stało?
Ktoś wbiegnął w ciebie. I to był Kamil.
Nikt we mnie wbiegł. Ja jestem w miejscu, ja się obróciłem, to mi nikt we mnie wbiegł.
Dobra, mamy wszyscy fajne pancerze.
Fajne, każdy ma taki sam.
No tak, no.
Idziemy?
Czekam, aż Kamil wyjdzie ten od Azota, bo se chcę pancerz jeszcze ulepszyć i idziemy.
O.
Nie, tylko... Arbeit.
To przegadaj z nim to wszystko.
Ty, kursor się nie rusza.
Cyferkami klikaj, kurwa.
Jak cyferkami, jak cyferki nie działają, stary.
1, 2, kurwa.
No.
Nie gadaj. Nie da się tego zrobić.
Czekaj, czekaj, ja ci pomogę.
Dobra. Udało się. Udało się, Kamil nas uratował. Jego magiczne umiejętności rozjebanej wątroby nam pomogły. Dobra, kto jeszcze potrzebuje sobie coś kupić, niech idzie kupić, a kto jest gotowy, to zapraszam do żula.
Żulu, Żulu, pokaż
Miało być już pokupowane.
Kurwa!
mi.
Ale się wystraszyłem, nie?
<laughs> Twój stary się skradł. <laughs>
Myślałem, że nic nie będzie, ale... O.
To ja już.
No to małe gówna. Kurwa! Dostałem taką serię od naszych. Tak czy siak, nie strzelajcie do swoich, nie? Kurwa.
Leżę, bo ktoś mnie postrzelił.
To ja akurat byłem, sorry.
Nagle wszyscy przeżyli.
No tak, bo jakaś organizacja była, przynajmniej przez 3 sekundy.
U mnie brama jest zamknięta dalej.
A spróbuj wejść. Ej, to jest niemożliwe. Dobra, mniejsza.
Koledzy, to jest jakaś ściana niewidzialna.
Co?
Koledzy, to jest ściana.
Naciśnij W.
Żartowałem, skurwysynu.
Chciałem się odpierdolić, nie?
Też.
Dobra, idziemy.
Wszyscy żyją? No się żyją.
Czekaj, czekaj. Myślę, że jak pójdziemy przodem i nie będą się wtrącać we wszystko, to raczej wszyscy przeżyją.
Nie, ja umrę.
Ja pierdolę.
Jak?
Nie wiem, co on robi. No co ty robisz, Rafał, tam?
Ja usłyszałem tylko anomalię, ja usłyszałem tylko anomalię.
No też. Możesz mi, Rafał, wytłumaczyć, co ty tam dalej robiłeś?
Ja salutowałem, a nagle...
Nie ma mocy na razie. Musisz tam, Kamil, popatrzeć, czy nie da się gdzieś prądu załączyć.
SVU u mnie, no.
Kurwa! Na blisko jest.
Tak, na blisko trzech noży.
Granat. Dobra, jeden poszedł.
Leży.
Jeszcze jeden Kamil gdzieś tam jest. Dobra. Zombie w egzoszkielecie. Tego nie grali.
Ciulu powiedział.
Co miał za karabin?
Nie wiem, nie zdążyłem podnieść.
Biorę spierdala. Biorą, nie powiedzą, co ktoś miał, nie?
Nie, a ja nawet mówię, że ja nie zdążyłem nawet podnieść tego.
No właśnie o tym mówię. Że tak kradną, kradną.
No jest taki jeden za F tylko.
Ja z tyłu biegam, spierdalać ode mnie.
O chodzi F. Aha.
O, Paweł jak wiedział, o kogo chodzi.
Ej, a propos, ja wiem, kto zajebał karabin temu Zulusowi.
No.
Ten żołnierzyk w tym jasnym kombinezonie zielonym. Patrzcie, z czym on biega.
Aha.
No to.
To oni podpierdalają w takim razie.
No ta.
Tak,
Bo nie
A ten też masz
ten też ma.
wiem, czy on nie miał MG.
tego.
Dwa zajebali. A macie animację?
Tak.
Zajebiście.
No widzę czterech kutasów.
To jest wojsko.
Mówię o swoich.
A. To ta zona ci chyba nie służy, kurwa.
Do wrogów.
Nie strzelaj jeszcze. Teraz my szykujemy zasadzkę, tylko musimy poczekać, aż wyjdą na środek. Jesteście gotowi?
No.
Dobra, to jak macie celownik na nich, to strzelamy. Dobra. Ten już leci lutować. Dobra, to poleć lutować i powiedz mi, co tam znalazłeś fajnego. Bo szukamy karabinu niezidentyfikowanego.
Kałach, kałach.
Dobra, zdech. Uwaga, w budynku są naprzeciwko. Kula.
Kto rzucił z was granata?
Kula.
Bo dalej tam byli, a ktoś poszedł lutować.
Jak tam byli, jak kurwa tu nikogo nie było.
Jak nie ma, chłopie?
Boże.
Jestem chętnie przygarnę.
O kurwa! Nie lutujcie teraz!
Aha. To umarł.
Nie, bo ja widzę, że Kamil strzela, widzę Rafała i tak widzę, że już nową snajperkę ma, widzę, że patrzy się cały czas nos w dół, mrówek szuka, wącha i co?
Ale ja się nie zabiłem i się nie wyjebałem.
I co? I on siedzi, wącha, a za nim trzech przeciwników i taką serię po mnie pociągnęli, że prawie zawału dostałem. Dobra, czysto. Na górze może być.
A nie na górze? Albo na
Czekaj,
Na
dachu nawet?
idę na górę, idę na górę.
górze, no.
Słonia?
Jest, jest! Dobra. Chyba uciekł na górę wyżej, uwaga. Ała, dostałem.
Tu jest.
Kurwa! Chodź Kamil, chodź.
Są to moje.
Czekaj, bo ja jeszcze mam granata, kryj mi plecy i zarzucę im tam. Dobra. Jest, jest. Dobra. Idę dalej. Patrz mi drzwi po prawej.
Mhm.
Kurwa. Mało brakowało. Znowu ten snajper jebany.
Jak się granat wyciąga?
Pod czwóreczką jest. Dobra, czekaj, wchodzę tutaj. Dobra, zdech. Co to za ludki tam chillują? Bandyci.
Bandyci.
Bandytki.
Napierdalać.
No to napierdalamy, nie lubimy ich.
<laughs> To można trochę egzekucją nazwać, stary.
No i klasa, uwielbiam robić. Trochę zbrodnia wojenna, ale kto by się przejmował.
Mogę go zabić? Tego typa?
Nie no, został, on jest spoko mordą.
Jak czerwony, to jest potwór mutant.
Aha, że potworka co jest tam?
No.
To jest chimera.
Mogę już napierdalać?
Tak, dupą wypina. Nie.
Czekaj, ja sobie przygotuję tylko...
Kula na 3-4 jebiemy hajeki. 3, 4. Kurwa, po chuju.
Kurwa, obydwoje spudłowaliście. Dobra.
Jakoś chyba nie chybiliśmy, bo szybko coś zdechło.
No, ten ostatni strzał to idealnie w nią było.
No ten ostatni, ale te pierwsze dwa, człowieku. <laughs> Kurwa, jaki...
Ją go wziął.
Aha.
Ale mu wyjebał.
Rzucam granat w niego. Stał stary. Przeładuję.
Odsuń się od niego, odsuń się od niego.
Próbuję, nie mogę biegać, kurwa.
Zdech, zdech, zdech.
Dobra.
Śmieciu. Można by było nas... <laughs> Ale wolę nie.
Dobra, ważna kwestia. I tak. Trzeba zajebać. Tu będą najemnicy i naukowcy za chwilę przyjdą. Musimy zabić i najemnika, i naukowca, którzy będą na środku i będą deala robić. Najważniejsze są dwa cele na środku, a potem reszta. Dobra, biorę naukowca, dobra? Gotowi?
Mhm, dobra, ja gotowy.
Mercenary bierzesz?
Dobra. Strzał. Dobra, a teraz resztę. Kurwa, przeładowuję. No ammo.
No nie mam.
Wynik, zobacz, co zamontowałem na Sajgę.
Pokaż. Ja pierdolę. W skrócie, mały briefing misji. W środku jest monolit. Musimy ich zabić. Uwaga, tu mogą być. Kurwa!
Przestraszyłem się i strzeliłem.
A jaki pojeb.
Da.
Miał coś?
Nie. Jedzenie idę.
Niemiły pan tu przyszedł. Niestety nie przeżył spotkania ze mną.
Dobra, wbijamy tutaj do środka i jadymy z koksami.
A tu są kurwy już widać na radarze.
Kurwa, ale mnie gnój wystraszył. Dobra, idziemy do laboratorium, panowie. No kurwa, nie tędy. No.
A może chciałem zjechać na linię, co? Ale aż mnie kusi, żeby strzelić w niego.
Wszedłbym, nie?
Strzelić? To czekaj, kurwa. Zmienię broń. Kurwa. <laughs> Jesteś tego pewien?
Że to, że RPG się uzbraja po 50 metrach.
Będzie
O!
4 kile, kurwa, będą. A jak zrobię tak, to tylko 3.
A mogę zrobić tak?
<laughs> Nie kuś, stary, to jest letko miśnięcie, kurwa. Przycisk tylko parę milimetrów pójdzie w dół, już kurwa nas nie ma. Czemu słyszę śmiech dziecka, kurwa?
Czytałem kiedyś o tym.
Płacz, kurwa, debilu.
Waliłem mu, ale żyje dalej. Z pompy mu pociągnę.
Tylko czekaj, nie wychodź tam do środka.
Dobra, dostał kolejny raz.
Tędy mogę?
Dostał znowu. Znowu dostał.
Dobra, pad.
Leży.
Ziomek aż w złą stronę pobiegł, kurwa. Ej, co on odpierdala? Tu jest generalnie całkiem dużo. Ale mi wysprzęgli.
To za debil we mnie wbiegł.
Co, odleciałeś?
No.
Tak daleko.
<laughs> Może ten błąd mnie nigdy nie przestanie bawić.
Mądralo jest.
<laughs> Kurwa, jak ty kurwa biegniesz z tym karabinem? Ja nie wiem, czemu nasi się zbagowali i nie chcą tu przybiec. No jest, czemu oni nie biegną tutaj? Halo? Chodźcie wszyscy tu, może wtedy załapię po prostu checkpointa czy coś. Może on się musi zmotywować. No nie.
Może został jakiś przeciwnik, który...
No nie wiem, no kurwa, bo... No widzę jednego ziomka, który się zlokował. Tam jest jeden. <laughs> Siedzi, chilluje bombę. Halo.
A Powstasza znalazł?
Ta.
No kurwa, zagrowałem ich.
Jakiś kurwa bot.
Może przez to, wiesz? Tak dziwnie to wygląda. O!
O.
Jest jak odlatują? Jest.
Je, po drzewie.
I tyle. Nie wiem, Kamil chyba może to skipnąć, klikając escape czy coś.
Jak mu nie działa połowa przycisku na klawiaturze.
No tak.
Nie, nie da się skipnąć. O, nie.
O, a może jednak? <laughs>
Nie, bo musiałby sięgnąć najpierw do escape.
Ach.
Jak on ma nogi na biurku, między jajami mu się łokcie klinują, no to jak ma skliknąć?
Nie. Nie mam łokciów między jajami.
<laughs> Jak musiał zaprzeczyć, kurwa.
<laughs>
No, w sumie to Stalker skończony.
No i nie podoba mi się to.